O, tak, to tu jeszcze nie było. To mi się podoba. Jest dobrze. Widać moją szafę. Pustą ścianę. Fajnie, fajnie. Możemy nagrywać. Cześć wszystkim, Seba z tej strony. Kolejny odcinek na naszym kanale BETSIDE, a przed nami kwalifikacje do Ligi Europy. Tak jest, wraca poważne granie, nie jakieś klubowe mistrzostwa świata, nie jakieś mecze reprezentacyjne, tylko mecze pucharowe, czyli Liga Europy, Liga Konferencji, czy chociażby Liga Mistrzów. Także lecimy z tym. Gramy jako trójkę w Totalbecie. Dla nowych graczy oferują bonus na wygraną Legii Warszawa. Jeżeli ktoś nie ma konta w Totalbecie, link jest standardowo w opisie, zapoznajcie się, a my lecimy z Ako trójeczką. Totalbet do Ako trójek jest przepiękny, bo jeżeli mamy dany kurs powyżej jeden trzydzieści, no to gramy bez podatku i taki dzisiaj kupon też złożyliśmy. Zaczniemy sobie od meczu Larnaki kontra Partizanu. Dwie bardzo fajne drużyny. Jeżeli sobie spojrzymy na ich wszystkie ostatnie spotkania, Larnaka bardzo bramkostrzelna drużyna, bardzo ofensywna, wygrywająca wszystko. Partizan dosłownie szklane odbicie, ale w drugą stronę tracą bardzo dużo bramek, dużo nie wygrywają i też dużo nie strzelają. Myślę, że Larnaka tutaj na spokojnie to spotkanie może wygrać. Poszedłem w over półtorej bramki, bo kurs jeden czterdzieści trzy jak najbardziej mnie do tego zachęcił. No i potem mamy Sheriff Tiraspol, Prisztina. Myślę, że Sheriffa Tiraspol jako drużyny przedstawiać nie trzeba, no bo jest to zespół, który każdy zna właśnie gdzieś tam w tych meczach pucharowych. Jest to zespół, który zawsze pokazywał się z dobrej strony, zawsze potrafił postawić się tym lepszym drużynom, a drużynom słabszym albo w teorii na tym samym poziomem pokazać, gdzie ich jest miejsce w tabeli, gdzie jest ich miejsce w rzędzie i po prostu ich zmiażdżyć. Idąc tym tokiem myślenia, poszedłem w czyste zwycięstwo Szeryfa po kursie jeden trzydzieści dwa, bo grają u siebie, grają według mnie z drużyną o wiele słabszą, dzięki czemu wydaje mi się, że postawienie na nich też są w dobrej formie, nie jest złym wyborem, a jeżeli ktoś nie chce iść w czyste wyniki, myślę, że na spokojnie można by iść w rzuty rożne Szeryfa Tyraspolu, czy ogólne rzuty rożne w meczu, jak nie bramki, na przykład over półtorej, czy chociażby dwie i pół brameczki. No i przechodzimy do głównego, myślę, że spotkania dzisiejszego wieczoru, przynajmniej dla kibiców Polski, czyli Legia Warszawa Aktobe. Legia Warszawa podejmie u siebie drużynę z Kazachstanu. No i ciężko w sumie było tutaj coś wybrać. Według bukmacherów Legia Warszawa wygra. No i wiadomo, że każdy by chciał, aby Legia Warszawa wygrała. Jednak patrząc na ich aktualną kadrę, na ich aktualne zgranie, czy chociażby wyniki w sparingach, no nie wyglądają najlepiej, nie są do końca zgrani. Transferów też za bardzo nie ma, tak jak miało być obiecane, a kadra się też trochę pomniejszyła. Za dużo nie wiemy o drużynie z Kazachstanu. Według head to head są gorsi, no może na podobnym poziomie też coś tam wygrali w ostatnich dniach, w ostatnich spotkaniach, tak samo jak Legia Warszawa. Wiadomo, że bukmacherzy będą stawiali Legia Warszawę wyżej. Ja myślę, że to może być mecz pełen emocji, fauli, kartek. W faule, a nie kartki nie poszedłem, chociaż wydaje mi się, że to też jest dosyć ciekawa, dosyć ciekawy kierunek, patrząc na to, że no, Legia lubi faulować, zbierać kartki, drużyna z Kazachstanu też na pewno będzie się chciała bronić. Jeżeli Legia ruszy do ataku, ja poszedłem tutaj w over dwie i pół bramki. Kurs dalej jest akceptowalny, jeżeli chodzi o grę bez podatku, a myślę, że trzy bramki w tym spotkaniu Myślę, że Legia strzeli na spokojnie dwie, a nie zdziwię się, jak Kazachstan też gdzieś tam jedną nam zmieści. No jeżeli chodzi o nasz kupon, to było na tyle. Kurs mamy dwa sześćdziesiąt sześć, gramy bez podatku, co jest właśnie fajnego w Totalbecie. No i miejmy nadzieję, że wreszcie ruszymy z kopyta, jeżeli chodzi o nasze kupony z meczy turniejowych. Na koniec odcinka będzie mi miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, no i komentarz, co wygracie na dzisiejsze spotkania, bo jest ich dosyć sporo, jest naprawdę z czego wybierać. Poza tym wrzuciłem też shortsa, na którym zaprezentowałem według mnie dziesięć prostych predykcji, nie na Ligę Europy, tylko na Ligę Konferencji. Także tam też możecie zajrzeć, co ciekawego pokazałem, bo jest to krótka forma, piętnaście dwadzieścia sekund, proste według mnie, czyste wyniki. Także też warto tam wpaść i zobaczyć, co ciekawego dla Was przygotowałem. Na koniec odcinka konkurs pięć szybszych osób zgarnie po dwadzieścia złotych do bookmachera TOTALBET, a poprosiłbym Was o dokładny wynik meczu Legia Warszawa Aktobe. To było na tyle, trzymajcie się i cześć!